Szybko, szybko! O tej porze nad morzem już nie ma gdzie kija wetknąć. Robimy tak. Ja rzucam krokodyla i zajmuję plac, mama rozkłada parawan, reszta obstawia.
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's right, you got women, you got women on your mind.
Zaznaj miłej odmiany. Zarezerwuj z Rainbow już dziś rodzinne wakacje na jednej ze słonecznych plaż. Teraz w Rainbow super rabaty.
Serwis informacyjny dwudziestego siódmego grudnia. Edyta Nawrocka. Witam Państwa i zapraszam. Tragedia w Świebodzicach. Podczas domowej awantury zginął trzydziestodwuletni mężczyzna. Jedna osoba została ranna.
Do awantury doszło w jednym z mieszkań w Świebodzicach, gdzie pokłóciło się trzech mężczyzn. Jeden z nich wyciągnął nóż i wbił trzydziestodwulatkowi w szyję. Mężczyzna zmarł. Po chwili agresor ruszył z nożem na drugiego z mężczyzn. Zadał mu sześć ciosów w plecy. Mężczyzna trafił do szpitala. Policjanci zatrzymali już nożownika, trafił on do aresztu. Postępowanie prowadzi prokuratura rejonowa w Świdnicy, która na razie nie udziela szczegółowych informacji w tej sprawie. Do tematu powrócimy niebawem.
Marzy Ci się kariera oficera? Szkolenie wojskowe powinno rozpocząć się od korpusu szeregowych, po którym można ubiegać się o przyjęcie do służby zawodowej. Rekrutację prowadzą obecnie jednostki Wojskowej Komendy Uzupełnień w całej Polsce, w tym także w Kłodzku.
W związku z prowadzonym naborem na pierwszy turnus służby przygotowawczej na potrzeby korpusu szeregowych, osoby, które nie odbyły czynnej zasadniczej służby wojskowej, mają możliwość odbycia czteromiesięcznej służby przygotowawczej w korpusie szeregowych, po której żołnierz rezerwy może ubiegać się o służbę zawodową w tożsamym korpusie osobowym. Ochotnicy, mężczyźni i kobiety, którzy chcieliby pełnić tę służbę, muszą spełniać następujące warunki. Posiadać co najmniej osiemnaście lat, posiadać odpowiednią zdolność fizyczną i psychiczną do pełnienia służby wojskowej, obywatelstwo polskie, ochotnik nie może być karany za przestępstwo umyślne, posiadać wykształcenie co najmniej gimnazjalne na potrzeby kształcenia w korpusie szeregowych. Kandydatom kształcącym się w ramach służby przygotowawczej na potrzeby korpusu szeregowych przez cztery miesiące przysługuje bezpłatne zakwaterowanie, wyżywienie, umundurowanie oraz miesięczne wynagrodzenie w wysokości osiemset siedemdziesiąt złotych oraz odprawa po zakończeniu służby przygotowawczej w wysokości dwóch tysięcy. Ponadto zapewniona jest opieka zdrowotna oraz pokryte koszty ubezpieczenia społecznego. Istnieje również możliwość zdobycia w trakcie odbywania służby przygotowawczej dodatkowych kwalifikacji i umiejętności. Żołnierze, którzy odbędą w pełnym wymiarze służbę przygotowawczą, ubiegać się mogą o powołanie do zawodowej służby wojskowej w jednostkach wojskowych na terenie całego kraju. Nabór prowadzi Wojskowa Komenda Uzupełnień w Kłodzku. Adres i numer telefonu można znaleźć na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.
trzy i sześć dziesiątych promila alkoholu w organizmie miał kierowca autobusu miejskiego w Bielawie. Mężczyzna pił w pracy, w przerwach pomiędzy kolejnymi kursami. Jego pijackie kursy zakończyły się, gdy wjechał w radiowóz.
Do zdarzenia doszło dwudziestego piątego grudnia. Mężczyzna kierował autobusem miejskim przewożącym pasażerów między Dzierżoniowem a Bielawą. W trakcie zatrzymania w pojeździe byli pasażerowie.
Prokuratura Rejonowa w Dzierżoniowie wszczęła śledztwo w sprawie sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym i prowadzenia autobusu miejskiego w stanie nietrzeźwości. W chwili zatrzymania tak spowodował kolizję z radiowozem, uderzył autobusem w radiowóz. W wyniku badania stwierdzono, że kierowca był w stanie nietrzeźwości. W jego organizmie stwierdzono trzy i sześć dziesiątych promila alkoholu.
Jak wynika z wyjaśnień, które złożył mężczyzna, pił on alkohol pomiędzy kolejnymi kursami, które miał realizować tego dnia.
Przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu i złożył wyjaśnienia, w których stwierdził, że przyszedł do pracy trzeźwy, około godziny trzynastej osiemnaście rozpoczął pierwszy kurs. Ten kurs skończył, dojechał do pętli aut-, autobusowej, gdzie miał spożywać alkohol z jakimś swoim znajomym. Następnie rozpoczął drugi kurs, po skończeniu którego s-, ponownie spożywał alkohol ze swoim znajomym, po czym ten znajomy udał się do siebie do mieszkania, a on kontynuował dalszą jazdę tego dnia.
Mężczyźnie grozi do ośmiu lat więzienia. Ma on dozór policyjny oraz zakaz opuszczania kraju, a także został zawieszony w czynnościach kierowcy.
Wybieramy antybohatera roku dwa tysiące szesnastego. Kto zasłużył na ten tytuł? Przypomnijmy najdziwniejsze incydenty mijającego roku.
Człowiek pająk, który zasłynął wyrzucaniem mebli przez okno i wspinaniem się po balkonach. To jedna z naszych propozycji. Destruction Derby na Podzamczu i dziewiętnaście zniszczonych samochodów przez pijanego mężczyznę, który do tej pory nie może sobie przypomnieć, jak tego dokonał. Wałbrzyski Stick, który pod wpływem alkoholu zakończył swój rajd i imprezę w rowie, nieopodal Tesco. Czy atakowanie dzieci laską w autobusie przez mężczyznę nazwanego Kriegerem. To tylko niektóre z przypadków zachowań dziwnych, niebezpiecznych, a czasami śmiesznych, jak przypadek mężczyzny, który kupował klocki Lego po niższych kwotach, dzięki przeklejaniu własnoręcznie wyprodukowanych cen. Klocki następnie sprzedawał na portalu aukcyjnym. Wybierzmy wydarzenie najbardziej spektakularne, które odbiło się najgłośniejszym echem. Wybór zostawiamy naszym widzom.
Od pierwszego stycznia za wodę zapłacimy więcej. Cena metra sześciennego wody wzrośnie o dwadzieścia osiem groszy. Mniej zapłacimy za to za odbiór ścieków.
W zeszłym roku obyło się bez podwyżek. Tym razem Zgromadzenie Wałbrzyskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji zdecydowało o wprowadzeniu zmian w taryfie opłat.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku cena metra sześciennego wzrośnie wody o dwadzieścia osiem groszy, natomiast metr sześcienny ścieków cena zostanie obniżona o cztery grosze. I dodatkowo dla odbiorców, którzy korzystają z wody i z kanalizacji, z naszych usług, obniżeniu ulegnie opłata abonamentowa miesięcznie, to jest rząd dwóch złotych.
Podwyżki wynikają z kilku powodów.
Przede wszystkim z kosztów, jakie przedsiębiorstwo ponosi na produkcję, dostarczanie wody mieszkańcom i odbiór, oczyszczanie ścieków. Wpływ na to też ma demografia. Zaczynamy odczuwać zmniejszenie liczby naszych odbiorców, coraz mniej mieszkańców obsługujemy, czyli te koszty przedsiębiorstwa rozkładają się na mniejszą liczbę dostarczanej wody, odebranych ścieków.
Nowa taryfa będzie obowiązywała do końca dwa tysiące siedemnastego roku. Jak będą się kształtowały ceny w kolejnych latach? Prezes Wałbrzyskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji Marek Mielniczyk liczy na to, że uda się utrzymać ceny na tym samym poziomie.
Liczę na to, że będziemy w stanie, kontynuując tą politykę oszczędnościową, bo taka ona jest globalnie, pomimo upływu, odpływu mieszkańców z Wałbrzycha, ale także z okolic, bo nie zapominajmy, że działamy na terenie większym niż Wałbrzych, będziemy w stanie przynajmniej utrzymać dotychczasowy poziom.
Podwyżki nie tylko w Wałbrzychu. W Świdnicy Świdnickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji podniosło cenę od sześciu do siedemnastu groszy na metrze sześciennym, w zależności od tego, czy woda dostarczana jest do gospodarstwa domowego czy zakładu produkcyjno-usługowego. Opłata stała zostanie podwyższona o dwadzieścia pięć groszy.
osiem i pół tysiąca ofert pracy wpłynęło w dwa tysiące szesnastym roku do Wałbrzyskiego Urzędu Pracy. Zarejestrowanych bezrobotnych było łącznie sześć tysięcy dwieście. Statystycznie bezrobocie spada i wynosi aktualnie w Wałbrzychu osiem i dziewięć dziesiątych procent. Na chwilę obecną w Urzędzie Pracy zarejestrowanych jest trzy tysiące osiemset osób.
Liczba bezrobotnych może się zwiększyć. Jest to związane z tak zwanym martwym sezonem, który przypada na koniec roku. Maleje liczba prac sezonowych, co wpływa negatywnie na statystyki. Niektórzy twierdzą, że statystyki spadają dzięki maszynie do rejestracji, która wydaje określoną liczbę biletów.
Nigdy, że tak powiem, nikogo z kwitkiem nie odsyłamy. Jeżeli ta osoba się nie może danego dnia zarejestrować, może przyjść następnego dnia, ale z samego rana, tak aby ten bilecik pobrać. Niemniej jednak, że tak powiem, możliwości przerobowe, tak jak kiedyś były w danej liczbie, tak i dzisiaj są, więc to nie jest tak, że brak możliwości zarejestrowania się świadczy o tym, że spada bezrobocie. No to jest zupełnie informacja na pewno nieprawdziwa.
Urząd Pracy oferuje bezrobotnym szkolenia, dzięki którym mogą się dokształcić i przekwalifikować.
W każdej chwili, jeżeli już jest zarejestrowany, w każdej chwili ze swoim doradcą klienta ustala, w jakim obszarze chce się szkolić i wykazuje, że jest pracodawca czy krąg pracodawców, którzy będą w stanie go zatrudnić po uzyskaniu tych umiejętności czy kwalifikacji wynikających z danego szkolenia. I wtedy jest kierowany do komórki, która zajmuje się szkoleniami. Takie szkolenie dla niego jest w całości organizowane. Kierujemy na to szkolenie, odbywa szkolenie. Po zakończeniu szkolenia przedkłada dokument świadczący o zakończeniu i kierujemy taką osobę do pracy.
Wałbrzyski Urząd Pracy zachęca do otwierania swojej działalności. Chętni mogą otrzymać dofinansowanie na prowadzenie biznesu.
To jest taki czas, że to jest początek roku, więc my y, wtedy dysponujemy największą ilością środków, otwieramy wszystkie formy, jakimi dysponujemy w Urzędzie Pracy, także i pracodawcy mają możliwość pozyskiwać środki pieniężne na zatrudnienie, jak i bezrobotni na przekwalifikowanie się, czy to w ramach właśnie szkoleń indywidualnych, grupowych, bonów stażowych, czy też uzyskać dotację na podjęcie działalności gospodarczej. Gdyby w trakcie roku okazało się, że tych pieniędzy nie wystarczyło, mamy możliwość sięgać po rezerwy do ministra.
Dofinansowanie mogą być przeznaczone na urządzenia potrzebne do wykonywania działalności. Możliwe jest też wyremontowanie siedziby i obiektów potrzebnych do funkcjonowania firmy.
Gmina Wałbrzych ma budżet na dwa tysiące siedemnasty rok. Wydatki wyniosą ponad siedemset czterdzieści milionów złotych, a dochody ponad siedemset siedem milionów. Nie ma w tym budżecie pozycji, które można by uznać za fajerwerki czy fanaberie, mówił po głosowaniu prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
Kredyt, który zaciągnie gmina, będzie wynosił sześćdziesiąt cztery miliony sześćset sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. W tym kredyt na pokrycie deficytu wynosi trzydzieści trzy miliony sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Jesteśmy w kolejnym roku dużego wysiłku inwestycyjnego, ale wysiłku spełniającego przede wszystkim najbardziej takie oczywiste i fundamentalne potrzeby mieszkańców, takie jak mieszkania komunalne, jak żłobki, przedszkola, remonty szkół, remonty ulic. Nie ma w tym budżecie znaczących pozycji, które można byłoby uznać jako swego rodzaju fajerwerki czy też rzeczywiście fanaberie.
Część zaciągniętego kredytu zostanie przeznaczona na pokrycie wkładów własnych na realizację inwestycji finansowanych częściowo ze środków zewnętrznych.
Jesteśmy w okresie realizowania, wykorzystywania środków unijnych, o które walczyliśmy jako aglomeracja wałbrzyska w ostatnich kilku latach. I to jest czas, kiedy te środki są już dostępne, a więc musimy podjąć wysiłek na wkład własny, na przygotowanie tych inwestycji. Nie ma właściwie wśród tych planów inwestycyjnych większych inwestycji, jeśli w ogóle, które nie mają swojego wsparcia ze środków zewnętrznych. Taki wysiłek inwestycyjny będzie potrzebny w naszym mieście jeszcze przez rok, dwa, najdalej trzy.
Za przyjęciem uchwały budżetowej głosowało siedemnastu radnych, sześciu wstrzymało się od głosu, a jeden radny był nieobecny podczas głosowania. Radni Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej przyznają, że budżet na dwa tysiące siedemnasty rok jest bardzo ambitny, jednak cel jest słuszny. Inwestycji będzie sporo, a miasto będzie się rozwijać.
Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa za, Zagłosowała za budżetem na rok dwa tysiące siedemnasty z kilku powodów. Budżet jest, mimo to, że jest no napięty inwestycyjnie, ale dlatego, że dużo tych inwestycji jest i mamy środki też unijne i środki zewnętrzne. I żeby tych środków nie stracić, nie oddać, stąd Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa była dzisiaj za, za tym budżetem.
Choć żaden z radnych nie był przeciwko uchwale budżetowej, to aż sześciu wstrzymało się od głosu.
Zostajemy z długiem ponad pięćset, ponad pięćset milionów przy planowanych dochodach na siedemset cztery miliony, więc jest to ogromny dług. I co mnie przeraża osobiście, to oczywiście inwestycje jak najbardziej, bo to musimy kontynuować, te, które są, ale właśnie takie inwestycje jak chociażby zakup za milion dwieście złotych sali po dawnym kinie, czy, czy tam są też takie różne prace projektowe jeszcze związane z Centrum Górników. To są takie nowe inwestycje, które w tej chwili przy takim zadłużeniu naszym zdaniem no nie, nie jest to tak do końca w tej chwili potrzebne. Wszystkie, które są kontynuacją, to jak najbardziej, ale, ale te nowe przy takim zadłużeniu powinniśmy się troszeczkę nad tym zastanowić.
Uchwała budżetowa została pozytywnie zaopiniowana przez Regionalną Izbę Obrachunkową.
To wszystkie wiadomości, jakie przygotowali dla Państwa nasi dziennikarze w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.